Cześć, hej, witajcie widzowie, z tej strony Bartosz z Klocków, witam was po raz kolejny na moim kanale. Po znów trochę dłuższej przerwie, aczkolwiek w dzisiejszym odcinku z serii marvelowskiej znowu omówimy sobie sceny po napisach w filmie The Marvels z premierą dziesiątego listopada dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Zapraszam. Ok, widzowie, jak możecie zobaczyć, wróciłem na YouTube'a po znów troszkę dłuższej przerwie i w dzisiejszym odcinku sobie omówimy sceny po napisach, co one wnoszą i ile ich jest. Także co? Film The Marvels ma premierę dziesiątego listopada dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku i właśnie w ten dzień ten film dla Was nagrywam, więc prawdopodobnie wyleci on w weekend, sobotę bądź niedzielę, nie wiem, zależy ile będę miał czasu na montaż, a tego czasu mam niestety mało, od paru tygodni, aczkolwiek posta-, po-, postaram się wyrobić. Jak nie, to ewentualnie pojawi się gdzieś w, w tygodniu szkolnym. Tak czy owak, w dzisiejszym odcinku omówimy sobie sceny po napisach The Marvels. Jeśli chodzi o film The Marvels, no to nie było u nim, o nim głośno na moim kanale, a świadczy to głównie o tym, że po prostu ani trochę na ten film nie czekałem. Nie pamiętam, jak bardzo nie czekałem na e, żaden film Marvela, tak jak na ten. Po prostu nie za bardzo przepadam za postacią graną przez Brie Larson, jak i za samą aktorką, mimo że w komiksach jak najbardziej mi się postać Kapitan Marvel podobała. Również sam serial Miss Marvel trochę nie za bardzo mi się podobał, co świadczy też o tym, dlaczego właśnie na ten film jakoś za bardzo nie czekałem. Aczkolwiek omówienie scen po napisach to jest taki nasz już, taka nasza, taka nasza trochę tradycja zapoczątkowana bodajże w, pod, podczas premiery No Way Home w dwa tysiące dwudziestym pierwszym, tam w grudniu, więc no trochę już lat ona ma. Tak czy owak. Film The Marvels ma obecnie sześćdziesiąt procent na Rotten Tomatoes, więc jest to całkiem sporo. Spodziewałem się, że będzie miał o wiele mniej, co nawet całkiem, całkiem dobrze świadczy i film trwa godzinę czterdzieści pięć minut, więc to jeden z krótszych filmów Marvela. Aczkolwiek podobno jest on bardzo ważny dla uniwersum, o czym też świadczy scena po napisach. Tak, jest ona niestety tylko jedna, aczkolwiek może to być związane z tym, że film jest niestety właśnie bardzo krótki.
Także, także tak. Opis sceny po napisach będę czytał z serwisu gram kropka p l. Jest to serwis, którego jeszcze Wam chyba nie czytałem, aczkolwiek patrzyłem, że jako pierwsza chyba się ona tutaj pojawiła. Parę miesięcy temu też wyciekła, wyciekł opis scen po napisach, która podobno miała się pojawić, aczkolwiek się okazało, że chyba jest to zakończenie filmu, więc dzisiaj o tym nie będzie mieć o tym w recenzji tego, tego no, najnowszego właśnie dzieła Marvela, aczkolwiek czytamy. Oczywiście zaznaczam, że są tutaj spoilery do sceny po napisach w filmie The Marvels. W scenie po napisach widzimy, jak Monica Rambeau po wydarzeniach z finału Marvels trafia do alternatywnego świata, gdzie budzi się w szpitalu. Pierwszą osobą, którą widzi, jest Maria Rambeau, w którą wciela się Lashana Lynch. Nie wiem, czy dobrze mówię imię i nazwisko aktorki, aczkolwiek no nie jestem w tym dobry. Nie jest ona jednak jej matką, bo pamiętamy, że Maria Rambeau była matką Moniki Rambeau w pierwszym filmie przygód Kapitan Marvel, aczkolwiek tutaj wychodzi na to, że jest to prawdopodobnie jakiś jej wariant. Aczkolwiek jej to jest napisane, że jest ona Marią z innego wymiaru, więc no jest on mniej więcej wariantem Marii Rambeau z naszej tutaj ziemi sześćset szesnaście, bo podaję, że tak ona się nazywa. Aczkolwiek były też spekulacje, że nazywa się tam jeden dziewięć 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 dziewięć, więc to tam różnie, różnie może być. Aczkolwiek jak zawsze mówię sześćset szesnaście. Po chwili w pokoju pojawia się bestia z X-Menów, którego gra Kelsey Grammer. Bohater tłumaczy Monice zawiłości multiversum i w jaki sposób trafiła ona do ich świata. Także widzimy na, na sam początek, ja jestem bardzo podjarany. Mamy oficjalne wprowadzenie X-Menów do, do M C U. Co prawda było to troszeczkę już w WandaVision, gdzie mieliśmy Quicksilvera właśnie z uniwersum Fox i po części też w Doktorze Strange'u oraz w M C U, ponieważ pamiętamy, że Kamala pod koniec swojego własnego serialu dowiedziała się, że jest mutantem. Aczkolwiek to nie było takie oficjalne wprowadzenie, przynajmniej dla mnie. Natomiast tutaj mamy oficjalne wprowadzenie z właśnie X-Menów do M C U. Tutaj mamy akurat X-Mena Beast, którego gra właśnie Kelsey Grammer. Jest to aktor, który wcielał się w Bestię w X-Men Ostatni Bastion bodajże, czyli niestety, no przynajmniej według mnie, ale widziałem, że też według wielu najgorszy film z trylogii oryginalnej o X-Menach. Aczkolwiek tutaj jak widać, znaczy jego postać była według mnie jednym z jaśniejszych punktów tego filmu, dlatego cieszę się, że powraca, bo bardzo, bardzo lubiłem jego interpretację właśnie tego komiksowego bohatera. Więc ja jestem podjarany, jak najbardziej. Mamy też tutaj wariant właśnie Marii Rambeau jako inną wersję, prawdopodobnie Kapitan Marvel. Nie wiem, nie doszukiwałem się w ogóle żadnych informacji spoilerowych na, do tego filmu, ponieważ no, za bardzo na niego nie czekałem. Więc widzowie, to była scena po napisach. Mamy tutaj no po prostu wprowadzenie X-Menów. Nie zda się nic ująć. Ja się jaram jak najbardziej. Mamy też znów multiversum, czyli coś, wokół czego kręci się ten, ta faza M C U. I ciekawe, czy będzie tutaj jakieś powiązanie z Lokim, z drugim sezonem, ponieważ ten film, jak i drugi właśnie finał drugiego sezonu Loki miał premierę w ten sam dzień. Finał drugiego sezonu Loki, o Boże, coś, coś pięknego, tak samo jak cały drugi sezon. Zobaczymy, może nawet nagram recenzję, ale zwykle recenzji seriali nie nagrywam, aczkolwiek to, co się stało w finale Loki, wow, to było coś, coś niesamowitego. Zobaczymy, zobaczymy, zależy oczywiście wszystko od czasu. To by było chyba, widzowie, na tyle. Napiszcie, co sądzicie o scenie po napisach. Ja jestem podjarany, na pewno pójdę na ten film, może nie w pierwszy tydzień, bo jak, jak mówię, nie mam czasu, ale sądzę, że jakieś za dwa tygodnie powinna się recenzja tego filmu u mnie pojawić. Więc no, to by było na tyle. Ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał. Zachęcam Was jak najbardziej do zasubskrybowania kanału oraz zostawienia łapeczki w górę, bo tak jak mówię, z YouTube'a nie znikam, to tylko przerwy, które są spowodowane głównie szkołą i tym, że nie mam za bardzo ostatnio na nic czasu. No niestety, taka jest magia szkoły średniej. Coś, coś trzeba poświęcić. Także co? To było na tyle. Ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że odcinek się zachęcam Was do zasubskrybowania kanału, zostawienia łapeczki w górę i pisania w miłych komentarzy, bo jest to dla mnie jak najbardziej bardzo ważne. I do zobaczenia wkrótce za tydzień lub właśnie za dwa z recenzją The Marvels. Trzymajcie się, życzę Wam miłego tygodnia, miłego weekendu, jeśli wrzucę to w weekend, a jeśli nie, to miłego tygodnia. Trzymajcie się i bye.